Hej, cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu, witajcie w garderobie przy toaletce z kawą w ręku i już na samym początku Wam powiem, że Wam również polecam zrobić sobie kawkę, bo będzie to, może nie tyle makijaż do kawy, będzie to vlog, ale nie wiem, ile uda mi się nagrać w ciągu dnia, ponieważ mam dzisiaj bardzo, bardzo zajęty dzień, dużo pracy, ale <laughs> miałam z Wami usiąść i pogadać dzisiaj, pomalować się. Taki był plan wczoraj. Dzisiaj rano stwierdziłam, że nie, to nie jest ten dzień, źle się zaczął, a teraz myślę, że to jest jeden z lepszych dni tego roku. Dlaczego? Zaraz Wam opowiem, ale najpierw zobaczcie, jaki mam piękny kubeczek. Po raz pierwszy kawę zrobiłam w tym kubku ze Starbucksa z Rzymu. On jest naprawdę cudowny, no piękny, jeszcze to czerwone wnętrze, uwielbiam, tylko przez przypadek zrobiłam kawę za mocno, więc mogę się troszeczkę krzywić. Mam nadzieję, że Wam to przeszkadzać nie będzie. Łyczek kawki i jedziemy z tym vlogiem. Zapraszam serdecznie. Nakładam na początku filtr na twarz, mam już pielęgnację, krem z Basic Lab i stwierdziłam, że użyjemy praktycznie tych kosmetyków, które ja używałam na wyjeździe, dlatego że pokażę Wam, co takiego się u mnie sprawdziło, z czego byłam bardzo zadowolona, a przy okazji sobie troszeczkę o tych kosmetykach pogadamy, plus jeszcze taka sprawa, muszę Wam o tym powiedzieć, że zauważyłam, że chyba w okresie letnim jestem troszeczkę leniwa, jeśli chodzi o makijaż, albo jest za gorąco, nie chce mi się go nakładać aż w takich ilościach, dlatego z cieni kompletnie zrezygnowałam. We Włoszech miałam cienie nałożone na powiekach ze 2, może 3 razy, tak mi się wydaje. Jeszcze nie dokończyłam montażu wszystkich filmów, więc nie jestem do końca pewna, na pewno to zauważę, ale no tak to wyglądało i teraz też cieni nie nakładam, więc myślę, że będzie to dość szybki makijaż, mam przynajmniej taką nadzieję, ja zawsze tak mówię, a potem wychodzi jak zwykle, bo się rozgaduję. A inne dziewczyny, ja naprawdę nie wiem, jak inne dziewczyny to robią, że rozmawiają z Wami i malują się i to wszystko zrobią w 5 minut. U mnie to zajmuje o wiele, wiele więcej czasu. Dobra, filtr nałożony. Teraz przejdziemy do bazy i jako bazę, no to wiecie doskonale, jeśli mnie oglądacie od dłuższego czasu, chociaż muszę teraz to powiedzieć, chcę przywitać wszystkie nowe osoby. Jest mi niesamowicie miło i też dlatego dzisiaj sięgnęłam po aparat. No zobaczcie, widzicie ten uśmiech na twarzy.
Dzisiaj dzień nie rozpoczął się w ten sposób, jaki ja sobie bym życzyła, ponieważ siedziałam bardzo, bardzo długo, do późna, może będę nakładać tą bazę i wam opowiadać, do późna przy montażu, dlatego że tak, ja mam nagrane troszeczkę filmy na zapas, ale montuję dość na bieżąco, muszę to zmienić, muszę mieć takie dwa filmy już zmontowane na kanale, które będą leżeć, gdyby taka sytuacja miała miejsce, jaką była wczoraj, ponieważ siedziałam do 2 w nocy, montowałam, chciałam, aby ten film z Włoch był taki, wiecie, perfekcyjny, no w końcu nazwa kanału zobowiązuje, nie wyszło do końca tak jak chciałam, bo niestety program do montażu się troszeczkę zbuntował, nie mój, tylko Marcina, dlatego, że Marcin na przykład montuje filmy w Premierze. To jest bardziej zaawansowany program, który ma fajne przejścia i mi się tam marzyły takie dwa przejścia, takie, to byłaby taka wisienka na torcie przy tym filmie. Niestety się nie udało. Godzina zmarnowana, przez to ja też później troszeczkę poszłam spać i ten film, aby go wrzucić na kanał, on troszeczkę musi się przetwarzać i to czasami trwa bardzo, bardzo długo. On jest sprawdzany pod kątem, czy na pewno można na tym filmie zarabiać, czy mogą być reklamy, czy tam, wiecie, YouTube nie zbanuje muzyki, która jest używana i tak dalej i tym podobne. I ja czekałam, czekałam, czekałam i w końcu zasnęłam i nie nastawiłam budzika, aby ten film pojawił się na piątą, bo u mnie filmy zawsze pojawiają się o 5 rano, zazwyczaj w poniedziałki, środy i piątki, no ale w sierpniu zrobiliśmy sobie taki eksperyment i filmy pojawiają się co 2 dni. Dlatego też niestety nakładam w ogóle mój krem BB, który ponownie odkryłam, w którym się zakochałam. Jest to Missha, nie wiem dlaczego zakręcam, aby wam go pokazać, nie chcę, żeby mi tutaj coś, a właśnie, wypłynęło. Jest to Missha BB Cream Perfect Cover. On jest idealny, zakochałam się ponownie. Naprawdę świetny, świetny na lato. I tak, moi drodzy, przesiedziałam, zasnęłam, nie obudziłam się na czas. Budzik mnie obudził dopiero o 6:30, więc to już było półtorej godziny po tym, jak powinien film pojawić się na kanale. Zrobiło mi się mega przykro, bo ja lubię, kiedy sobie zakładam coś, to lubię, aby wszystko było na czas, tym bardziej jak wam obiecuję i mówię, że ten film się pojawi, to on powinien się pojawić. No niestety. Drugi raz mi się chyba w mojej karierze YouTube'owej <laughs> tak przydarzyło i tego filmu o 5 nie było, pojawił się o 6:30, ale mimo to troszeczkę już ten dzień był, wiecie, taki skopany, bo się zdenerwowałam, lekko mówiąc, ale to nic, nic, wam dałam znać na Instagramie i w ogóle, że film jest, że troszeczkę później, ale jest, się pojawił. Ja jestem z niego bardzo zadowolona, oglądaliśmy go chyba już 3 razy, no. I wiecie co? Wiecie, co się wydarzyło? Aha, czyżby to kurier do mnie? Oczywiście, że tak, zawsze wszystko się dzieje w punktach kulminacyjnych. Ja muszę albo zacząć kichać, I za chwilę kurier mi tutaj zapuka, więc lecę odebrać paczkę albo wysłać paczkę, jeszcze nie jestem pewna, bo widzę już za oknem coś tam się dzieje. I wracam do mojej opowieści. Momencik. Jeszcze zdążę wziąć łyk kawy, zanim zapuka. Dobra, jestem, wracam. Przybywam. Oczywiście, to już jest moje szczęście, że kiedy ja o czymś opowiadam, to ktoś musi albo zapukać, albo przyjść, albo zadzwonić, albo przeszkodzić, albo ja muszę kichnąć, bo w ogóle zauważyłam, że nie chcę tego mówić na głos, ale mam alergię na kawę i zawsze jak piję kawę, to zaczynam kichać. Nie wiem, o co chodzi, ale jest pyszna. I zauważyliście, że ja nałożyłam ten krem BB palcami, bo według mnie on rozprowadzony palcami wygląda najpiękniej. Nie gąbką, nie pędzlem, tylko właśnie palcami. Robiłam to na urlopie <laughs> i dzięki temu nie musiałam myć gąbki, ani razu jej nie użyłam, tylko używałam swoich rąk, swoich dłoni i jestem z tego bardzo zadowolona i cały czas to kontynuuję. Wracając do mojej opowieści, dlaczego ja jestem taka szczęśliwa? Bo słuchajcie, Alice, Alicja, alissvlogchannel, pozdrawiam bardzo serdecznie, jeśli tutaj jest i ogląda, ale powiedziała na Instagramie, że ogląda, że poleca i mi się zrobiło tak miło. Ja zawsze wychodzę z założenia, że karma wraca, że dobro wraca i warto być dobrym dla ludzi i dla człowieka. I dla człowieka, nie tylko dla człowieka, dla zwierząt również i w ogóle, i w ogóle. Ale to było tak bardzo miłe. Ja też praktykuję wdzięczność i jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Cieszę się, bo od razu <laughs> zauważyłam, to jest niesamowite. Ile osób przyszło dla mnie, taka liczba jest ogromna. W miesiąc czasami was tyle przybywa, ile przybyło was na Instagramie na przykład w ciągu ostatniej godziny. Szok i niedowierzanie, jest mi niesamowicie miło, jeszcze raz dziękuję. Cieszę się, że jesteście, mam nadzieję, że zostaniecie i będzie wam tutaj miło i przyjemnie. Ale jeszcze tak w ogóle ja sobie planowałam, przechodzimy do innego tematu oczywiście przy okazji, tutaj się ogarnę. Planowałam sobie taką pogadankę, taki makijaż wspólny i cieszę się, że odpaliłam ten aparat, ponieważ nie wiem, dajcie mi znać, jak to jest u was, bo ja przez pierwszy tydzień, kiedy my wróciliśmy po tym urlopie, to miałam takiego kaca półurlopowego. I wiecie, co jest najlepsze na kaca półurlopowego? Zakupienie kolejnych biletów. Tak właśnie się stało. Jeśli są tutaj osoby, które oglądały vlogi, które są ze mną już od dłuższego czasu, to wiedzą, że my na imieniny Marcina, które są 11 listopada, bo sobie chłopak przełożył, kiedyś miał 13 maja, ale stwierdził, że skoro wszyscy mężczyźni o imieniu Marcin świętują 11 listopada, to on też tak chce.
Więc na jego imieniny zawsze gdzieś jedziemy i zazwyczaj jest to jakieś wydarzenie sportowe. I w tym roku również coś innego, coś, na czym jeszcze nie byliśmy. Ja jestem podekscytowana, powiem Wam, że nie mam nic przeciwko, chętnie sobie zobaczę, jak będzie. Nie powiem Wam jeszcze co, gdzie, jak i kiedy, możecie zgadywać. W zeszłym roku byliśmy w Manchesterze na żużlu. To był Speedway of Nation. Wiem, że niektóre z Was też lubią żużel i cieszę się, bo macie dużo wspólnego z Marcinem. Czasami zastanawiam się, czy nie więcej niż ja. Dobra, mamy już korektor Catrice Camouflage i teraz nakładam Kryolan. Puder, Anti-Shine Powder. On nie jest taki super ekstra matujący, tak, nie. Dobra, jest matujący, ale nie widać tego matu aż tak bardzo i nie robi Wam takiego płaskiego matu. Ta skóra nie wygląda sucho, a cały czas wygląda ładnie, a rzeczywiście ten makijaż utrzymuje się przez cały dzień. Mówię, tutaj używamy kosmetyków, które sprawdziły się na wyjeździe, z których byłam zadowolona i chcę zrobić to szybko i sprawnie. W ogóle bardzo polubiłam się z tą opaską. Maciej mówi, że wygląda mniej słodko, ale naprawdę jest bardzo praktyczna, przydatna. Włosy wyglądają lepiej, bo muszę dzisiaj je w ogóle umyć, zrobić sobie peeling włosów, ale to już wieczorem, pewnie późniejszy, bo naprawdę dzisiaj jest dużo rzeczy do zrobienia. Widzicie, jak mam gadane? Potem jak Alicja powiedziała u siebie na Instagramie o mnie, to ja nie potrzebowałam kawy, więc nie wiem, po co ona tutaj z boku jest, ale niech będzie. Więc tak, moi drodzy, mamy kolejne bilety zabukowane, wszystko już jest zapłacone, wszystko jest ogarnięte, więc czekam na <laughs> urlop, który będzie to dosłownie kilka dni, chyba 4 dni wolnego. 4? Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, 4 dni wolnego w sumie. I będzie to już za miesiąc, więc naprawdę dość szybko. Nie wiem, jak to w tym roku wychodzi, że cały czas coś, cały czas gdzieś, ale nie martwcie się, wrócimy z tego czterodniowego urlopu i wtedy już siedzimy w domu, ponieważ dni urlopowe nam się skończyły prawie, że no wiadomo, trzeba sobie coś zostawić na czarną godzinę, ale ja zawsze wychodzę z tego założenia, że fajnie jest, jak jedziecie na jeden urlop, to już mieć drugi urlop zaplanowany, bo wtedy nie jest człowiekowi aż tak przykro, kiedy wraca, więc mogę Wam tak dać znać, że mamy zabukowany jeszcze jeden urlop, więc tak naprawdę bilety mamy kupione na dwa różne samoloty, no można tak powiedzieć. Okej, brwi Gimme Brown, bo dzięki temu żelowi koloryzującemu te brwi ogarniam o wiele, wiele szybciej. Tylko za chwilę zobaczycie, że tak naprawdę używam 3 produktów do brwi.
tego żelu, kredki z Golden Rose i żelu, który trzyma je w ryzach, bo inaczej one by sobie tutaj po twarzy tańczyły kankana, że tak powiem. A tak to rzeczywiście wszystko się ładnie trzyma, ten żel też jest fajny. Ja mam kolor 3, wcześniej miałam kolor 4, ale myślę, że on był za ciemny i nie za bardzo wyglądał na moich brwiach, a ta trójeczka rzeczywiście, zobaczcie, wygląda ładnie. Dobra, tyle wystarczy. Szybko tylko sobie końcówkę tutaj ogarnę. Nie robię to jakoś super precyzyjnie, szczerze mówiąc, bo nie chcę przystawiać tego lusterka za blisko, abyście jeszcze coś tam widzieli. Więc robimy to tak szybciutko. I żel. O, proszę. Tak to wygląda. I teraz żel na brwi i to wszystko, jeśli chodzi o ten element makijażu, i przechodzimy dalej. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że skończył mi się, wyschnął mi ten tusz z L'Oreal i muszę kupić ponownie, ponieważ wróciłam do tego tuszu z Eveline Variete, który był moim ulubionym. Przed tym jak odkryłam ten z L'Oreala, teraz ten z L'Oreala rzeczywiście jest na piedestale. Zepchnął Varietę, bo niestety Variete bardzo mocno mi się odbija na górnej powiece, z czego nie jestem zadowolona. A ten L'Oreal jeszcze pięknie tak rozdzielał te rzęsy, podkreślał je, wydłużał. A tutaj Varietę widzę, że skleja. Nie wiem, czy mam jakieś trefne opakowanie, czy się przyzwyczaiłam za bardzo do L'Oreala, ale jest różnica, moi drodzy. Naprawdę jest różnica. I tak, powiem Wam, że naprawdę ten dzień zaczął się dobrze, fajnie. Dużo jest planów, dużo rzeczy na głowie. Ostatnio jest ciepło, co mi się podoba. To ma być ostatni w ogóle tydzień taki gorący, upalny i potem przechodzimy do jesieni. Z jednej strony jest mi przykro, z drugiej strony się cieszę, bo nawet powiem Wam, że mam ochotę na takie chłodniejsze, dłuższe wieczory przy książce. Brakuje mi tego, bo mam wrażenie, że od maja, naprawdę tak jest, ostatnio sobie o tym myślałam, że od maja ja cały czas jestem w pędzie, jestem w biegu, cały czas coś się dzieje, gdzieś coś, muszę się pakować, rozpakowywać, ogarniać. I brakuje mi takiego czasu, żeby usiąść, pomyśleć, może coś dobrego ugotować, coś upiec, chętnie bym coś popichciła. Naprawdę, tylko że mam jeden problem. I też możecie mi dać znać, jak to wygląda u Was, że znudziły mi się nasze supermarkety. Nie wiem, czy troszeczkę mnie Włochy rozpieściły i te ich supermarkety, i Polska również, bo w Polsce też jest mega wybór wszystkiego i wszystko jest inne, wszystko jest ciekawe, a tutaj jak idę do Asdy, do Lidla, czy do jakiegoś innego sklepu, to tak mam wrażenie, że wszystko jest zrobione na jedno kopyto. I nawet do Marcina powiedziałam, że chyba musimy zmienić na jakiś czas supermarket i po prostu robić zakupy gdzie indziej, ale gdzie, to jeszcze nie wiem. Zastanawiam się nad Morrisonem, takim typowo angielskim supermarketem, albo nad Sainsburym, ale Sainsbury też ma ceny czasami, no, wysokie, żeby nie powiedzieć gorzej, więc sama nie wiem, co z tym fantem zrobić, bo mi się znudziły te produkty, które są. W ogóle owoce są takie średnie, jedyne co to banany są ok, a reszta to tak nie za bardzo. Możecie dać mi znać, jeśli mieszkacie w Anglii, czy też macie takie wrażenie, ale ostatnio naprawdę zauważyłam, że te produkty, które są w sklepach, no nie za bardzo mi się podobają. Wiecie co? A nie. Myślałam, że mam bardzo pomarańczowe usta, ale w sumie nie, dobrze to wygląda. Ja używam tego błyszczyka cały czas z Mia, My Lip Balm. Nie wiem, czy Wam go pokazywałam, czy też nie, ale bardzo fajnie nawilża. Powiem Wam, że ja bym nawet powiedziała, że ten błyszczyk jest lepszy. Ten błyszczyk, no błyszczyk, balsam do ust intensywnie nawilżający jest lepszy niż ten z Clarins, więc widzicie, coś nowego u mnie. A teraz sobie nałożymy ten rozświetlacz z Inglota. Go akurat na urlop nie brałam, wzięłam Benefit Cookie i wzięłam Merluminizer, bo troszeczkę się bałam, to jest rozświetlacz w kremie, ja go Wam pokazywałam, robiliśmy takie ala pierwsze wrażenie, ale to jednak było nie to, to było nie to, to nie było to. Ponieważ ja już kilka razy po niego sięgnęłam i rzeczywiście on robi taką ładną taflę na buzi. Fajnie wygląda, jest taki subtelny, taki delikatny, dziewczęcy. Wystarczy go delikatnie tutaj rozetrzeć i coś tam się mieni. O, widzicie? Fajnie to wygląda. Piękne. Więc tak, ostatnio, <laughs> więc tak, znowu. Ostatnio nie robimy za bardzo zakupów tak naprawdę. Robimy takie tylko podstawy podstaw. Też mało gotujemy, bo jest za gorąco, żeby gotować. Więcej zamawiamy, co nie za bardzo mi się uśmiecha, dlatego chciałabym już wrócić do takich moich nawyków, do moich rytuałów. Brakuje mi tego, brakuje mi takiego gotowania, brakuje mi takiego spokoju. O, takiego spokoju. Ostatnio też, wiem, że może tak się nie powinno robić, miałam tak zły sen i śniły, opowiem Wam, śniły mi się tarantule, pająki i sprawdziłam na drugi dzień w senniku, co to znaczy. A podobno to oznacza, że mamy po prostu niespokojną głowę i miło byłoby odpocząć, bo inaczej można się doprowadzić do gorszego stanu. Więc chyba coś w tym jest. Chyba, Magda, pora troszeczkę wychillować, zrelaksować się, odpocząć, pobyć w domu. I myślę, że jesień będzie temu sprzyjała. Napiszcie mi, koniecznie, koniecznie mi napiszcie, jak to wygląda u Was. I czy też macie takie rozkminy. U mnie to ostatnio w ogóle cały czas o tym myślę.
I tak samo myślę już o kolejnym roku i chciałabym, żeby ten 2022 rok nie jest zły, ale myślę, że 2023, słuchajcie, to będzie rok przełomowy. Naprawdę. Ja to czuję, tak musi być. Koniec i kropka. Więc teraz chcę ogarnąć te moje plany i cele, które sobie rozpisałam. Tak zrobić jak najwięcej jeszcze i wejść ten 2023 z poukładaną głową, ze spokojem, z takim uczuciem, że mam wszystko uporządkowane. Tego mi bardzo brakuje i tego Wam również życzę, żebyście... Troszeczkę przesadziłam z tym różem, co? Chyba tak. <laughs> Ale ten rozświetlacz jest piękny, cudowny. Róż Milani oczywiście, Luminoso 05, najlepszy róż ever. I tego też Wam życzę, żebyście mieli czas i mogli sobie pozwolić na to, aby odpocząć, bo odpoczynek jest bardzo, bardzo ważny. Nie wiem, dlaczego biorę L'Oreal, muszę go do denka w ogóle wrzucić. Varietę na dolną powiekę, proszę bardzo. Cieszę się, że sobie pogadaliśmy, naprawdę. Ja sobie lubię tak włączyć aparat, do Was pogadać i potem posłuchać, jak to jest u Was. Wasz feedback naprawdę jest dla mnie bardzo, bardzo ważny. Za wszelki komentarz, kciuk w górę. Dziękuję. Ja Wam na Instagramie również pisałam, że no dla mnie to jest ważne. Ja czuję każdą cyferkę, <laughs> każdą osobę i też się cieszę, że robimy te live'y na Instagramie i że macie na nie ochotę. O, tak dobrze. I że tutaj jesteście, to jest mega miłe. Więc mgiełka do twarzy to jest matująco odświeżająca z Eveline. Za bardzo się nie upaćkałam, ale naprawdę ten tusz jest średni. Tak wygląda prawie że skończony makijaż. Ja jakoś ostatnio mam problem z pomadkami, w ogóle w tym roku prawie w ogóle po nie nie sięgam. Więc na usta ląduje błyszczyk, lecę do swoich obowiązków. Jest tego dzisiaj dużo. Wam życzę miłego dnia. No widzicie? Znowu ktoś przybył na Instagramie. Jakie to jest miłe. Naprawdę, widzicie, jak ja się cieszę. Naprawdę, Alicja, jeszcze raz dziękuję, jest mi mega miło. Cieszę się, że jednak ten kanał nie jest aż taki może zły i nudny, jak mi się przez chwilę zaczęło wydawać. Dobra, tak wygląda makijaż. Skończony. Voila. Lecimy z tym dniem. Życzę Wam cudownego dnia i myślę, że się jeszcze dzisiaj do Was odezwę. Ja składam, biorę swoją połowę kawy i lecę z tym życiem, bo nie ma na co czekać, bo ucieka. A jest dobrze, moi drodzy, jest dobrze. I dzisiaj zadanie dla Was. Zróbcie dla kogoś coś miłego, bo karma naprawdę wraca. Jeśli Wy zrobicie coś miłego dla kogoś, to na pewno ktoś zrobi coś miłego dla Was. No dobro zawsze wraca. Zło również, więc uważajcie na siebie i widzimy się później.
As a young girl, the fields were mine. We played hide and seek for hours, raised our.